Witam wszystkich na kolejnej eksploracji. Dzisiaj zwiedzimy domek. Domek z gratisem, który widać w tle. Wiatrak holenderski. A na razie idziemy do domku. Schować się przed wiatrem, bo nawet nie wiem, czy tu mnie słychać. Drzwi trzaskają, więc klimacik jest. Zobaczmy, co my tu mamy. Nie wygląda na to, jakbyśmy mieli tu kogoś spotkać, ale coś tu jeszcze nam zostało. Masa ubrań. Masa ubrań. A na ścianie święty obrazek. Szyby już powybijane, ale ubrań zostało jeszcze sporo. Jakieś walizki, damskie buty, parasolka, piecyk. Piec kaflowy, o dziwo, z drzwiczkami żeliwnymi niewyrwanymi. A to rzadki widok. Szafa. Szafa już przeszukana. Większość rzeczy wyrzucona z niej. Dobra, idziemy dalej. O matko bosko. Jest mega mocny wiatr, a tu wszystkie okna są wybite. I trochę przeciąg. Piec. Piec został się częściowo ograbiony. Szafki już też przeszukane. Ale muszę przyznać, że klimat jest. Zwłaszcza, że drzwi stukają od wiatru i fajnie ta farba ze ścian schodzi. Piec całkiem duży.
Jeszcze nie ma tu za dużo. To bardzo małe pomieszczenie. Tu już wyjście na zewnątrz i wejście na strych, ale raczej nie będę wchodzić na strych, gdyż strop wygląda tak. Jakaś masa jeszcze większa ilość ubrań musi tam być, bo nawet buty wypadają przez sufit. Okej, dobra. Sprawdźmy, co tu jeszcze mamy. Ktoś musiał mieszkać tutaj bardzo pobożny, bo w każdym pomieszczeniu są świętobrazki, nawet nie jeden, a więcej. Stare łóżko. Kolejny piec i są jakieś pozostałości po mieszkańcach. Zeszyt. Zeszyt. List do... Takie pismo, że naprawdę ciężko odczytać. Co to jest? Wygląda trochę jak zeszyt od religii. Błędy zwolenników metody form. Nic nie wiadomo mi o metodzie form. Pismo ładne, ale słabo czytelne. Pewne uwagi dotyczące historyczności Ewangelii, czyli tak jakby coś teologicznego. Jak najbardziej pokrywa się z tym, jak wygląda dom, czyli świętobrazki. Pismo naprawdę mega charakterystyczne i słabo czytelne. Co w szufladach? W szufladach już wiele nie ma. Tylko kolejne rzeczy z emblematami religijnymi. Okej, piecyk. Tu jest jeszcze jedno pomieszczenie, czyli w sumie 4 pomieszczenia. Mega stary domek. Mega stary domek. Mega przeciąg. Szafeczka, witrynka. Rycerz Niepokalanej. Rycerz Niepokalanej. A tu kolejny święty obrazek. No i co, z wyposażenia to już wiele nie zostało. Jakiś rozwalony telewizor, krzesła. Mega i mega bardzo dużo religijnej literatury. Tu coś widzę, tu też tak samo.
O, ale podczas przeciągu klimat jest. Dobra, to chyba lecę do wiatraka. Oby był otwarty. Jednak nie lecę do wiatraka, bo znalazłem wejście do piwnicy. W pierwszej kolejności piwnica, skoro już jesteśmy w środku. Widziałem wejście do piwnicy także od zewnątrz, ale może spróbujemy tutaj. Trochę wysokie progi. Kurczę, ręki brakuje. Okej. Dobrze jest. O kurde, piwnica jest rozległa. Jest naprawdę rozległa. Widzę stertę dentek. No, kiedyś nie wyrzucano, trzymano stare dętki albo do naprawy, albo do wycinania łatek. Tu jest to wejście z zewnątrz. Drzwi pewnie by się dało otworzyć, ale było nawet wygodniej. Fundamenty murowane z kamienia. Solidne, na pewno solidne. A, piwnica nie jest wcale tak rozległa. Gdzieś tam pod dwoma pokojami była. No pewnie na jakieś kartofelki, przetwory. O. Szczątki na urbexie. Wygląda jak pewnie kot czy coś takiego. Wiatrak ma nawet jeszcze dach. Całkiem przyjemnie wygląda. Ale śmigła już odpadły. Jak wygoogluję, z którego roku jest ten wiatrak, to zobaczycie na pewno w podpisie. Ale nie przygotowałem się zresztą jak zwykle.
Wejdziemy może na razie naokoło. A, jest kłódka. Czyli już wejść nie wejdziemy. Zobaczmy, czy kłódka zamyka, czy tylko wisi. Kłódka zamknięta. Dobra. To wejdziemy go dookoła. Może coś ciekawego jeszcze się zobaczy. A jednak mamy szczęście. Znalazło się wejście. Znalazło się wejście. A tak wygląda wiatrak w odległości od domu. Dobra, przyciskam się niezgrabnie. O wow. To światło się przyda. Ale wygląda naprawdę fajnie. Jeszcze nigdy nie byłem wewnątrz wiatraka. O, co my tu mamy? Tu mamy oś tego wiatraka. Mamy oś. Prawdopodobnie wiatrak był przestawialny względem kierunku wiatru. Dzisiaj dość mocno wieje. Bardzo mocno gra dach. A to jest przyrząd do odsiewania plew ze zboża. To wiem. Znam taki. Miałem u dziadków. Są jakieś pozostałości po gospodarstwie, staropony. Staropony. To nie wiem, co to za drewniana skrzyneczka. I dużo, i dużo łubianek. Dużo łubianek. Ale oś wiatraka jest solidna, też mam mega wielką średnicę. No, trochę zostało przyrządów rolniczych. Są schody na górę. Postaram się trochę wejść, bo z tego co widziałem z domu jest tam widoczne przełożenie napędu. O kurde. Schody są mega przygnite, chociaż są dość solidne. Wejdę tylko trochę. Ale nie, jest dobrze. A przynajmniej tak mi się wydaje. Na co tu stanąć? Dobra. Jakieś rolki. Też pewnie od wiatraka. Dobrze, że tutaj podłoga była na metalowych belkach. To, co jest fajne, to przeniesienie tego napędu z poziomej osi na pionową. Kurczę, znowu widać.
O, naprawdę chodzi się bardzo niepewnie tutaj. O, fajne tryby. Z drewnianego trybu na taki metalowy. Taki, ale ten właśnie, no, ten większy tryb ma drewniane zęby. Pewnie często się łamały. Czat. Dobra, nie będę tu chodzić, bo naprawdę czuję się niepewnie. Podłoga wygląda tak. Staję na tej metalowej belce. Teraz na drewnianej. Wracam na schody. Sam wiatrak jest w bardzo dobrej kondycji, ale te elementy drewniane już nie. Uff. Dobra, żegnam się tutaj z wami, bo nie wiem, czy przy tej pogodzie na podwórku cokolwiek usłyszycie. Jak zwykle, oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!